Dzień dobry, moje drogie skorpiony, witam Was serdecznie, nazywam się Piotr i witam na moim kanale Tarot przy kawie. Mam nadzieję, że dostaniecie odpowiedzi na pytania, które Was nurtują, które Was, nie wiem, dręczą, albo, albo mam nadzieję, że jakoś Wam dopomogę. Ja bym chciał Wam, Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie kciuki w górę, ponieważ no, jestem, jestem bardzo wdzięczny za to, że, że jest taki odzew z Waszej strony. Ja dzisiaj bym chciał trochę Wam dopomóc odnośnie tego, tej miesięczniówki, czyli miesięczniówki, odnośnie miesiąca maj, moje drogie skorpiony. Zobaczymy, co Wam tutaj się urodzi. Ja myślę, że ja myślę, że weźmiemy, na samym początku myślałem, że jakiś może freestyle zrobimy, ale teraz tak sobie myślę, że może się faktycznie, ojej, że się skupimy, o wow, ale super, skupimy się na pracy, na finansach i na miłości i zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi, szczególnie, że na przyszłym tygodniu będzie kolejna tygodniówka, także wtedy będziemy robić klaryfikację, może troszkę taki większy freestyle, zobaczymy, dokąd i co będzie grane, moje drogie. Jeszcze poprosimy tylko dwie karty, weźmiemy na, o wow, okej, dobra. Ale super, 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 moi drodzy. Naprawdę bardzo dobrze. Dobrze, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Moje drogie skorpiony. Świadomość, o nie, intensywność. E, Okej, moje drogie skorpiony, tutaj mamy, jeżeli chodzi o pracę, mamy kartę Nowa Wizja, e, mamy kartę e, manifestacji oraz mamy kartę e, siły. Okay. Tutaj definitywnie, moje drogie skorpiony, widać to, że coś nowego się tutaj Wam ugotowało. Coś tutaj na pewno, na pewno coś, o czym marzyliście od dość dawna, moje drogie skorpiony. Tutaj widać, że jest jakaś taka bardzo, bardzo pozytywna wiadomość idzie w Waszym kierunku odnośnie, odnośnie, bym powiedział, pracy, odnośnie dobrobytu też bym tutaj powiedział, aczkolwiek tutaj macie, jeżeli chodzi o finanse, to to macie outsidera w odwrocie, czyli tutaj widać, że jakąś, jakieś są bloka, blokady odnośnie, odnośnie na dany moment, odnośnie finansów, aczkolwiek macie siedemnastkę gwiazdy Archanioła Jofiela macie, ok? I ta karta ogólnie ona jest bardzo ważna, bo ona mówi nam o szczęśliwym czasie, o um, O jakichś planach, o robieniu pozytywnych, optymistycznych i długoterminowych planów. Na, ona mówi nam też o tym, że jesteście na właściwej ścieżce i ona jest, to jest bardzo ważne, bo, bo ta karta manifestacji, ta karta siły i ta karta nowej wizji to tylko nam tak podsumowuje tylko tą całą energię odnośnie um, czegoś nowego, co idzie w naszym kierunku, albo czegoś, co zaczęliśmy i, i idziemy teraz w tym kierunku um, takiego dobrobytu. Tutaj widać naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne możliwości, które nam przyjdą w niedalekiej przyszłości, moi drodzy, ok? Tutaj mamy kartę Rycerza Powietrza także, także sprawy nabrały dużego tempa. Daj sobie czas na ostrożne przeanalizowanie swoich możliwości, kreatywne rozwiązania. Tutaj definitywnie widać bardzo duży rozwój, jeżeli chodzi pod kątem pracy. Bardzo, bardzo fajnie. A co za, wiadomo, za tym też idzie, jak mamy rozwój w pracy też, to te finanse, czy tam ten dobrobyt, to też do nas jakoś tam przychodzi. Też mamy zupełnie inne myśli, bo jesteśmy wtedy też bardzo pozytywni i to tak na dany moment mamy tego outsidera w odwrocie i może to nam się wydawać trochę takie nierealne, ponieważ no, no jest ciężko, et cetera i to, ale tutaj definitywnie widać, że wszystko się jakoś tam obróci o trzysta sześćdziesiąt stopni i pójdzie w bardzo, bardzo pozytywnym kierunku, moi drodzy. Bardzo, bardzo fajne karty odnośnie tego rozwoju. Bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o te, o karty, o trzeci rząd miłosny, tutaj mamy uwarunkowanie, świętowanie oraz intensywność. Ok? Tu widać bardzo dużo, tu, tutaj ja bym był skłonny powiedzieć, że macie wokół siebie osobę, która jest z, z albo baranem, lwem, albo szczelcem z tego, z tego właśnie rzędu ogniowego. I, i tak jakbyście tutaj mieli, ta karta świętowania, ona nam bardzo często, bardzo często jak tą kartę roz, rozkładam, to bardzo często do mnie przychodzą takie myśli, że, że jest albo ślub, albo jakieś zaręczyny, albo coś takiego, jakaś, jakaś taka niesamowita nowina idzie w waszym kierunku. Także tutaj widać definitywnie, że no ta karta uwarunkowania tutaj, tutaj definitywnie widać, że po prostu jest tego, jest, jest jakaś nowa ścieżka na waszej drodze. Ta karta intensywności też, ona też tutaj mówi nam o tym, że, że bardzo, bardzo przyspieszy ten, ten wasz, te, te, wasza, ten, te wasze życie, o tak bym powiedział. Ja będę bardzo taki trochę wścibski, moje, moje drogie skorpiony, i położę trzy karty z mojego Sacred Destiny Oracle, z mojej angielskiej talii i zobaczymy, co, no, To jest niesamowite. Mamy kartę happiness, szczęście. Mamy kartę opportunity, czyli jakieś możliwości. I mamy kartę power, czyli kartę siły. Ja myślę, że to jako kolektyw ja to przeczytam, że to jest po prostu niesamowite. Ten wasz, ja, ogólnie te wasze rozdanie tutaj to jest chyba najłatwiejsze, moje drogie skorpiony, najłatwiejsze rozdanie i naj, takie najbardziej pozytywne energetycznie rozdanie ze wszystkich znaków zodiaku, które zrobiłem na, na miesiąc maja, jak na razie. A, a została mi, zostały mi tylko ryby jeszcze oprócz was do nagrania i muszę powiedzieć, że tego, muszę powiedzieć, że coś niesamowitego się tutaj u was dzieje. Jestem bardzo podekscytowany tym, co będziecie mieli w tej tygodniówce, którą przy, przygotuję, czy tam przygotowałem na, na, na sobotę, na przyszły tydzień. Zobaczymy, zobaczymy, ale no mówię, tutaj macie kartę szczęścia. I tutaj to jest, to jest też tak, że ta karta szczęścia, ona, ona nam tutaj mówi o tym, że nie, nie definitywnie to, co nam się zacznie, jakaś nowy, nowy przedział w tej naszej, w tej naszej zeszycie, czy tam książce, będzie bardzo ciekawe, bo ja tutaj mam taką informację, że będziecie tacy wolniejsi bardziej, jeżeli chodzi o tą nową pracę, albo, albo, albo te zmiany w tej waszej pracy. Widać, że będziecie o wiele bardziej wolni i będziecie mieli takie prawo wyboru o wiele większe. I tutaj mówię, tutaj mamy tutaj kartę opportunity, czyli, czyli um, jakieś takie właśnie możliwości, które przyjdą do Was. Tutaj widać bardzo duże możliwości, które będą do Was przychodzić. Będzie pewna jakaś nauka do wyniesienia, ale to dobrze. Ja myślę, że to bardzo dobrze, bo, bo przynajmniej będziecie bardzo, bardzo dobrymi, nie wiem czemu chcę powiedzieć, bardzo dobrymi nauczycielami w przyszłości. Te, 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 tej właśnie te, będziecie uczyli, tak jakbyście mieli uczyć ludzi te, tego, te, tego pozytywizmu, tak bym powiedział. Bardzo, bardzo ciekawe. I no i mówię, tu mamy też kartę no, siły, no, no kartę power, nie? To, to ona, o, ta karta jest bardzo, bardzo ważna. Ona jest też położona na kartę związku i to ja osobiście myślę, że, że bardzo fajnie wszystko Wam się tutaj układa i będziecie mieli bardzo pozytywne doznania w tym nadchodzącym czasie. Tak, no może na dany moment widać, że jakieś tam blokady lekkie i to, ale myślę, że to wszystko minie i będzie bardzo, pójdzie to wszystko w bardzo dobrym kierunku dla Was. Ja jestem bardzo podekscytowany znowu tygodniówką, zobaczymy, gdzie Was to zaprowadzi. Ale tak, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie, dziękuję za komentarze, za kciuki w górę oraz za wszystkie subskrypcje oraz do zobaczenia już na Waszej tygodniówce już niebawem. Pa, pa!